Henryk Sienkiewicz. Pan Wołodyjowski. Rozdział trzydziesty.
Basia tego samego dnia wzięła tatara na pytki. Idąc jednak za radą męża i przestrzeżona o azjowej dzikości, postanowiła nie nacierać zbyt od razu. Mimo tego zaledwie przed nią stanął, rzekła zaraz prosto z mostu. Pan Bogusz powiada, że wać pan znamienity człowiek, ale ja tak myślę, że i najznamienitszy kochaniu się nie wybiega.
Azja przymknął oczy i skłonił głowę. Wasza miłość ma słuszność, rzekł.
Bo widzi wać pan, z sercem to tak, pęc i już. To rzekłszy Basia poczęła potrząsać swoją płową czupryną i mrugać oczyma, chcąc przez to okazać, że i sama zna się wybornie na tego rodzaju sprawach i zarazem ma nadzieję, że do nieświadomego nie mówi. Azja zaś podniósł głowę i ogarnął wzrokiem jej wdzięczną postać. Nigdy nie wydawała mu się tak cudną jak teraz, gdy oto oczki błyszczały jej ciekawością i ożywieniem, a zarumieniona dziecięca twarz podnosiła się ku niemu pełna uśmiechów.
Ale właśnie im więcej było w niej niewinności, tym więcej widział w niej Azja ponęty. Tym więcej żądz wstawało w jego duszy, tym miłość ogarniała go silniej i upajał się nią jak winem. I zbył wszystkich chęci prócz tej jednej, odebrać ją mężowi, porwać dla siebie, trzymać powieki przy piersi, usta przycisnąć do jej ust, uczuć jej ręce splecione na swojej szyi i kochać, i kochać, choćby zapamiętać się, choćby zginąć samemu, choćby zginąć obojgu. Na myśl o tym świat cały kręcił się z nim. Coraz nowe żądze wypełzały z jaskini jego duszy jak węże z rozpadlin skalnych. Ale był to człowiek posiadający zarazem straszną siłę nad samym sobą. Więc rzekł w duszy: nie lża jeszcze. I trzymał swe dzikie serce na woli, jak rozhukanego konia na arkanie. Stał przed nią pozornie chłodny, choć płomień miał w ustach i oczach, a przepaściste jego źrenice mówiły jej wszystko.
czego nie wypowiadały zaciśnięte usta.
Lecz Baśka, mając duszę po prostu tak czystą jak woda w źródle, a przy tym i umysł zupełnie czym innym zajęty, wcale nie rozumiała tej mowy. Myślała oto w tej chwili, co dalej Tatarowi powiedzieć i wreszcie, podniósłszy palec do góry, rzekła. Nie jeden nosi w sercu ukryty afekt i nie śmie z nikim o nim mówić. A gdyby szczerze wyznał, może by się czego dobrego dowiedział.
Twarz Azji pociemniała. Przez chwilę szalona nadzieja przeleciała mu na kształt błyskawicy przez głowę, ale się opamiętał i spytał: o czym wasza miłość chce mówić?
Basia zaś na to. Inna by dować pana obcesem, jako że białogłowy bywają niecierpliwe i nierozważne. Ale ja taka nie jestem. Pomóc to bym pomogła chętnie, ale konfidencji od razu nie żądam. Powiadam tylko wać panu tak. Nie chowajże się i przychodź do mnie choćby co dzień, bo ja już o tym z mężem mówiłam. Powoli to się wać pan i oswoisz, i moją życzliwość poznasz, i będziesz wiedział, że ja nie przez płochą ciekawość wypytuję, jeno z komizeracji i dlatego, że jeśli mam pomagać, to muszę i wać panowych afektów być pewną. Przecież zresztą wać panu pierwszemu wypada je okazać. Jak mnie wać pan wyznasz, to może i ja wać panu wtedy coś powiem.
Tuhajbejowicz zrozumiał teraz od razu, jak płonną była ta nadzieja, która przez chwilę błysnęła mu w głowie. Domyślił się nawet natychmiast, że chodzi o Ewę Nowowiejską. I wszystkie przekleństwa na całą rodzinę, jakie czas nagromadził w jego mściwej duszy, napłynęły mu do ust. Nienawiść buchnęła w nim jak płomień, tym większa, im bardziej odmienne przed chwilą kołysały go uczucia. Lecz opamiętał się. Posiadał on nie tylko władzę nad sobą, ale i przebiegłość ludzi wschodnich. W jednej chwili pojął, iż jeśli bryzgnie jadem na Nowowiejskich, utraci łaskę Basi i możliwość widywania jej codziennie. Lecz z drugiej strony uczuł, że się nie zmoże. Przynajmniej teraz, aż do tego stopnia, iżby tej umiłowanej skłamać wbrew duszy własnej, że inną kocha.
Więc z istnej rozterki wewnętrznej i niekłamanej męki rzucił się nagle do nóg Basinych i całując jej stopy tak mówić począł. W ręce waszej miłości oddaję duszę moją. W ręce waszej miłości oddaję los mój. Nie chcę nic innego czynić, jeno to, co mi wasza miłość nakaże. Nie chcę znać innej woli. Wasza miłość czyń ze mną, co chcesz. W męce żyję i strapieniu ja nieszczęsny. Wasza miłość zlituj się nade mną, bodaj mi przepaść i zginąć.
To rzekłwszy, począł jęczeć, bo czuł ból niezmierny i niewyznane żądze paliły go żywym płomieniem.
A Basia poczytała te słowa jego za wybuch długo i boleśnie tajonej miłości dla Ewki, więc litość zdjęła ją nad junakiem i dwie łezki zabłysły w jej oczach. Wstań, Azja, rzekła do klęczącego Tatara. Jam dla wać pana zawsze była życzliwa i chcę szczerze wać panu dopomóc. Wać pan z wielkiej krwi pochodzisz, a za twoje zasługi pewnie indygenatu ci nie odmówią. A pan Nowowiejski da się ubłagać, bo on już innymi na wać pana patrzy oczyma. A Ewka...
Tu Basia powstała z ławy, podniosła swą różową, uśmiechniętą twarzyczkę i wspiąwszy się na palce, szepnęła do ucha Azji.
Ewka wać pana kocha!
Owemu zaś pomarszczyła się twarz, jak gdyby wściekłością. Obu rękoma chwycił się za osełedec i zapomniawszy o zdumieniu, jakie okrzyk jego mógł wywołać, powtórzył kilkakrotnie chrapliwym głosem auła, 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 po czym wypadł z izby.
Basia popatrzyła za nim przez chwilę. Okrzyk nie zdziwił jej zbytnio, bo go często polscy nawet żołnierze używali, lecz widząc taką gwałtowność młodego Lipka, rzekła sobie w duchu: ogień to prawdziwy. Szaleje za nią. Po czym pomknęła jak wicher, aby co prędzej mężowi, panu Zagłobie i Ewce zdać sprawę.
Wołodyjowskiego zastała w kancelarii, zajętego rejestrami chorągwi stojących w chreptiowskiej fortalicji. Siedział i pisał.
Lecz ona, przypadłszy do niego, zawołała: wiesz, mówiłam z nim, do nóg mi upadł. Szaleje za nią.
Mały rycerz położył pióro i począł patrzyć na żonę. Tak była ożywiona i ładna, że oczy poczęły mu błyszczeć i śmiać się do niej. Następnie wyciągnęły się ku niej ręce.
Ona zaś, broniąc się trochę, powtórzyła raz jeszcze: Azja szaleje za Ewką.
Jak ja za tobą, odrzekł mały rycerz, obejmując ją mocniej.
Tego samego dnia i pan Zagłoba, i Ewka Nowowiejska wiedzieli jak najdokładniej o całej rozmowie z Azją. Panieńskie serce oddało się teraz zupełnie słodkiemu uczuciu i biło jak młotem na myśl o pierwszym spotkaniu. A jeszcze bardziej na myśl o tym, co będzie, gdy z czasem zdarzy się jakoweś sam na sam. I widziała już smagłą twarz Azji u swoich kolan i czuła już jego pocałunki na swoich rękach i ową omdlałość, w czasie której głowa panieńska pochyla się na ukochane ramię, a usta szepczą: ja kocham.
Tymczasem ze wzruszenia i niepokoju całowała sama gwałtownie ręce Basine i co chwila spoglądała ku drzwiom, czy nie ujrzy w nich mrocznej, lecz pięknej postaci Tuhajbejowicza. Azja jednak nie pokazywał się w fortalicji, bo przybył do niego Halim, dawny sługa rodzicielski, a obecnie sam znaczny murza u Dobrudżan. Halim przybył teraz zupełnie otwarcie, gdyż wiedziano już w Chreptiowie, że jest pośrednikiem między Azją a owymi rotmistrzami Lipków i Czeremisów, którzy przyjęli sułtańską służbę. Obaj zamknęli się zaraz z Azją w kwaterze, gdzie Halim, wybiwszy winne Tuhajbejowemu synowi pokłony, skrzyżował ręce na piersiach i z pochyloną głową czekał na zapytania.
Listy jakowe masz? Pytał go Azja.
Nie mam żadnych, efendi. Kazali mi słowami wszystko powiedzieć.
Nuże mów.
Wojna pewna. Z wiosną wszyscy mamy iść pod Adrianopol. Siana i jęczmienie kazali już tam Bułgarom zwozić.
A Han? Gdzie będzie?
Han przez dzikie pola pójdzie wprost na Ukrainę do Dorosza.
Coś w koszach słyszał?
Cieszą się na wojnę i do wiosny wzdychają, bo teraz bieda w koszach, choć zimy dopiero początek.
Zali wielka bieda?
Koni siła padło. W Białogrodzie już się niektórzy w niewolę sami zaprzedadzą, aby jeno wyżyć do wiosny. Koni siła padło, efendi, bo jesienią było skąpo traw w stepach. Słońce wypaliło.
A o Tuhajbejowym synu słyszeli?
Ileś pozwolił mówić, tyle mówiłem. Rozeszła się wieść od Lipków i Czeremisów, ale nikt prawdy dobrze nie wie. Mówią także i o tym, że im Rzeczpospolita wolę i ziemię chce dać i na służbę pod Tuhajbejowiczem wezwać. Na samą wieść wszystkie co uboższe aułusy się wzburzyły. Chcą, efendi, chcą. Jeno im inni tłumaczą, że to wszystko nieprawda, że w Rzeczypospolitej wojska na nich wyślą, a Tuhajbejowicza nie masz wcale. Byli od nas kupcy z Krymu. Mówili, że tam także jedni powiadają, jest Tuhajbejowicz i burzą się. Drudzy mówią, nie ma. I onych wstrzymują. Ale gdyby się rozniosło, że wasza miłość na wolę, ziemię i służbę wzywa, mrowie by się ruszyło. Niech mi jeno będzie wolno mówić.
Twarz Azji pojaśniała z zadowolenia i począł chodzić wielkimi krokami po izbie, po czym rzekł: Bądź pozdrowion, Halim, pod moim dachem. Siadaj i jedz.
Psem i sługą twoim jestem, efendi, odrzekł stary Tatar.
Tuhajbejowicz zaklaskał w dłonie, na który znak wszedł Lipek ordynans i wysłuchawszy rozkazu, przyniósł po chwili posiłek. Więc gorzałkę, wędzone mięso, chleb, nieco bakali i kilka przygarści suszonych ziarenek od kawonów. Wielce, obok ziarenek słonecznikowych ulubionego przez wszystkich Tatarów przysmaku.
Przyjacielem, nie sługą jesteś, rzekł po wyjściu ordynansa Azja. Bądź pozdrowion, bo dobre nowiny przynosisz. Siadaj i jedz.
Halim począł jeść i póki nie skończył, nie mówili do siebie nic. Ale posilił się prędko i jął wodzić oczyma za Azją, czekając, aż ten przemówi.
Już tu wiedzą, ktom jest, rzekł wreszcie Tuhajbejowicz.
I co, Efendi?
I nic. Jeszcze mnie lepiej szanują. Jakby do roboty przyszło, i tak musiałbym powiedzieć. Zwłóczyłem tylko, bom czekał na wieści od ord i chciałem, żeby hetman pierwszy wiedział, ale przyjechał Nowowiejski i ten mnie poznał.
Młody? Pytał z przestrachem Halim.
Stary, nie młody. Ała mi tu ich wszystkich zesłał, bo i dziewka jest. Bogdaj w nich zły duch wstąpił. Niech jeno hetmanem zostanę, poigram z nimi. Dziewkę mi tu swatają. Dobrze. W haremie i niewolnice potrzebne.
Stary swata?
Nie. Ona. Ona myśli, że ja nie ją, ale tamtą miłuję.
Efendi, rzekł, oddając pokłon Halim. Jam rab twego domu i nie mam prawa mówić w obliczności twojej. Ale jam cię między lipkami poznał. Jam pod Bracławiem powiedział ci, ktoś jest. I od tej pory służę ci wiernie. Jam innym powiedział, że cię za pana mają uważać, ale chociaż oni cię miłują, nikt cię nie miłuje tak jak ja. Zali mi wolno mówić?
Mów.
Ty się małego rycerza strzeż. Straszny on, sławny w Krymie i na Dobrudży.
A ty, Halim, słyszał o Chmielnickim?
Słyszałem i służyłem u Tuhajbeja, który z Chmielnickim wojną na Lachów chodził, zamki burzył, dobro brał.
A wiesz ty, że Chmielnicki Czaplińską Czaplińskiemu wziął i sam ją pojął i dzieci z nią miał? Cóż, była wojna i wszystkie wojska hetmańskie, a królewskie, a Rzeczypospolitej nie wydarły mu jej. On pobił i hetmanów, i króla, i Rzeczpospolitą, bo ojciec mój pomógł. A oprócz tego on był hetman kozacki. A ja będę kto? Hetman tatarski.
Ziemi muszą mi dać bogato i gród jakowyś na stolicę, wkoło zaś grodu ałusy staną na ziemi, na bogatej, a w ałusach dobrzy ordyńcy z szablami, mnogo łuków i mnogo szabel, a jak ja ją naówczas porwę do grodu mego i za żonę ją krasawicę pojmę i hetmanową uczynię, to przy kim będzie siła? Przy mnie. Kto się o nią upomni? Mały rycerz, jeśli będzie żyw. Choćby zasie był żyw i jako wilk wył i samemu królowi ze skargą bił czołem, zali ty myślisz, że oni wojnę ze mną o jedną jasną kosę rozpoczną? Mieli już taką wojnę i pół Rzeczypospolitej ogniem spłonęło. Kto mi zdzierży? Hetman? To ja się z kozaki połączę, z Doroszem pobratymstwo zawrę, a ziemię sułtanowi oddam. Ja drugi Chmielnicki, ja lepszy niż Chmielnicki, we mnie lew mieszka. Niech mi ją dadzą wziąć, to będę im służył. Kozaków bił, chana bił i sułtana bił, a nie, to cały Lechistan kopytami stratuje. Hetmanów w łyka wezmę, wojska rozniosę, grody jak płomień popalę, ludzi wytracę. Ja Tuhajbeja syn, ja lew.
Tu oczy Azji zapłonęły czerwonym światłem, białe kły poczęły mu błyskać jak ongi Tuhajbejowi, rękę podniósł w górę i potrząsał groźną dłonią w stronę północy. I wielki był, i straszliwy, i piękny, tak że Halim jął co prędzej bić mu pokłony i powtarzać cichym głosem: Allah Krim, Allah Krim. Przez długi czas trwało milczenie. Tuhajbejowicz uspokajał się zwolna. Wreszcie rzekł.
Bogusz tu przyjeżdżał. Temu odkryłem moją moc i radę, aby na Ukrainie obok kozackiego narodu był naród tatarski, a obok kozackiego hetmana hetman tatarski.
Ów zaś zgodził się?
Ów zaś za głowę się brał i czołem mi prawie bił, a na drugi dzień do hetmana ze szczęsną nowiną poskoczył.
Effendi, rzekł nieśmiało Halim, a jeśli wielki lew się nie zgodzi?
Sobieski?
Tak jest.
Czerwone światło poczęło znów błyskać w oczach Azji, ale trwało to tylko przez jedno mgnienie oka. Twarz jego uspokoiła się natychmiast, za czym siadł na ławie i wsparłszy głowę na łokciach, zamyślił się głęboko.
Rozważałem w rozumie swoim, rzekł wreszcie, co wielki hetman może powiedzieć, gdy mu Bogusz szczęsną nowinę oznajmi. Hetman mądry i zgodzi się. Hetman wie, że z sułtanem będzie na wiosnę wojna, na którą nie ma tu w Rzeczpospolitej ani pieniędzy, ani ludzi. A gdy i Doroszeńko z kozaki po sułtańskiej stronie stoi, ostatnia nagłada może przyjść na cały Lechistan. Tym bardziej, że ni król, ni stany w wojnę nie wierzą i ku gotowości się nie kwapią.
Ja tu na wszystko mam pilne ucho. Wiem wszystko. I Bogusz tajemnicy przede mną nie czyni, co się na hetmańskim dworze gada. Pan Sobieski wielki mąż. On się zgodzi, bo wie, że gdy Tatarzy tu na wolę i ziemię przyjdą, to i w Krymie, i na dobrudzkich stepach wojna domowa może się rozpocząć. Potęga ord zesłabnie i sam sułtan najpierw o uciszeniu onej zawieruchy musi myśleć. Tymczasem będzie miał hetman czas przygotować się lepiej. Tymczasem kozacy i Dorosz w wierności dla sułtana się zawahają. Jedyne to zbawienie dla Rzeczypospolitej, która jest tak słaba, że i powrót kilku tysięcy lipków już dla niej siła znaczy. Hetman wie o tym. Hetman mądry. Hetman się zgodzi.
Korzę się przed rozumem twoim, Efendi, odrzekł Halim. Lecz co będzie, jeśli Allah odejmie wielkiemu lwu światło, albo jeśli szatan tak pychą go oślepi, że twoje zamysły odrzuci?
Azja przysunął swoją dziką twarz do ucha Halima i szeptać począł. Ty teraz zostań tu, póki odpowiedź od hetmana nie przyjdzie, a ja się wcześniej do Raszkowa nie ruszę. Jeśli tam on zamysły moje odrzuci, tedy cię do Kryczyńskiego i innych wyślę. Ty im rozkaz dasz, by się tu tamtą stroną rzeki aż pod Chreptiów posunęli i w gotowości byli. A ja tu z mymi lipkami pierwszej lepszej nocy na komendę uderzę i sprawię im ot co.
Tu Azja przeciągnął palcem po szyi i po chwili dodał.
Kęsim, kęsim, kęsim.
Halim wsunął głowę w ramiona i na jego zwierzęcej twarzy zajaśniał złowrogi uśmiech. Ała! I małemu sokołowi, tak?
Tak, jemu pierwszemu.
A potem w sułtańskie ziemie.
Tak, z nią.